Cześć, mam na imię Mateusz i lubię programować i gotować. Co te dwie czynności mają ze sobą wspólnego? Okazuje się, że bardzo wiele. Kod programu to w skrócie zbiór zadań, które ma wykonać komputer. Z przepisem kulinarnym jest podobnie. Też mamy zadania, które mamy po kolei wykonać. W takiej sytuacji to my jesteśmy komputerem, a programistą autor przepisu. Przepis kulinarny jest to zbiór instrukcji, które powinien wykonać kucharz, aby ugotować daną potrawę. Program jest to również zbiór instrukcji, które powinien wykonać komputer, żeby osiągnąć konkretny cel. Ten zbiór instrukcji nazywamy kodem. Niestety komputer jest znacznie mniej domyślny niż nawet amatorski kucharz. Nie zrozumie on polecenia takiego, które często spotykamy w książkach kucharskich, jak posolić do smaku. Instrukcja taka dla komputera powinna brzmieć mniej więcej w taki sposób. Sprawdź poziom zasolenia potrawy, jeżeli jest niewystarczający, dodaj jeden gram soli i zacznij od nowa. Tak, brzmi to skomplikowanie, ale spróbujemy to wyjaśnić na rysunku. Nasz rysunek będzie przypominał planszę do gry. Zaczynamy od startu. Sprawdzamy, czy zupa jest słona. Jeżeli nie jest, to solimy. I sprawdzamy jeszcze raz, czy jest słona. Jeżeli jest wystarczająco słona, to kończymy. I oto stworzyliśmy nasz schemat blokowy. Nie było to takie trudne, prawda? Składa się on tylko z trzech prostych elementów. Z prostokąta, który oznacza jakieś zadanie do wykonania, z rombu, który oznacza sprawdzenie czegoś i ze strzałek, które to wszystko łączą. Programista często zanim zacznie pisać kod, obrazuje sobie, jak on powinien działać właśnie za pomocą schematu blokowego. Do czego taki schemat blokowy może nam się jeszcze przydać? Na przykład do zobrazowania, jak działa autonomiczny samochód. Ale najpierw zastanówmy się, czym jest autonomiczny samochód. Jest to taki samochód, który potrafi jeździć bez kierowcy. Porusza się sam, sam skręca, sam rozpoznaje światła i potrafi dowieźć pasażera samodzielnie. Zobaczmy, co musi zrobić nasz autonomiczny samochód, gdy chce przejechać przez skrzyżowanie. Najpierw musi się zatrzymać i sprawdzić, czy światło jest zielone. Jeżeli jest czerwone, to powinien czekać. Jeżeli światło zmieni się na zielone, nie powinien ruszać od razu, tylko sprawdzić, czy droga jest wolna. I dopiero wtedy przejechać bezpiecznie przez skrzyżowanie. Tę zasadę działania możemy przedstawić za pomocą następującego schematu blokowego. Zaczynamy od startu. Sprawdzamy, czy światło jest zielone. Jeżeli nie jest, to czekamy i sprawdzamy jeszcze raz. Jeżeli światło zmieniło się na zielone, sprawdzamy, czy droga jest wolna. Jeżeli nie jest, to czekamy i sprawdzamy ponownie, czy światło jest zielone, ponieważ w międzyczasie mogło się zmienić. Jeżeli mamy zielone światło i droga jest wolna, to przejeżdżamy bezpiecznie przez skrzyżowanie i kończymy. I tak właśnie działa kod programu komputerowego. A teraz zastanówcie się, jakie inne czynności moglibyście przedstawić za pomocą schematu blokowego.